Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w ten poniedziałkowy poranek. Nie wiem, jaka dzisiaj jest pogoda, ale w momencie, gdy nagrywam ten gdy nagrywam tą audycję, jest przyjemnie, ciepło, wręcz upalnie, zaczynamy lato. Ale to, o czym chcę Państwu dzisiaj opowiedzieć, aż takie letnie nie będzie. Chciałbym dziś Państwu bowiem opowiedzieć o jednym z moich ukochanych pisarzy. W Polsce znanym może trochę lepiej niż Henry James, ale znanym przede wszystkim jako, jako pornograf i e, człowiek, który e, zrewolucjonizował w sposób erotyczny literaturę amerykańską i światową. Myślę oczywiście o Philipie Rothie. E, to, co powiedziałem przed chwilą, jest prawdą, ale jak zwykle, gdy mówimy o literatach, prawdą dalece niepełną. Urodzony w latach trzydziestych, zmarły przed dwoma laty pisarz to jeden z najważniejszych amerykańskich twórców dwudziestego wieku. Uznają to nawet sami Amerykanie, którzy wypuścili serię dziesięciu najważniejszych tomów jego prozy, to same powieści, w unikalnej serii Wielcy Pisarze Amerykańscy, w której do tej pory znalazło się sześciu pisarzy zaledwie. Oprócz niego między innymi Hemingway czy Steinbeck. To już świadczy o randze tego twórcy, a jeżeli przyjrzymy się bliżej jego twórczości, oczywiście ja dzisiaj będę mówił przede wszystkim o jednej powieści, to przekonamy się, że jest to artysta absolutnie nietuzinkowy. Owszem, w latach sześćdziesiątych zadebiutował, znaczy drugą jego powieścią i mocnym debiut, mocną, która zapewniła mu nie tylko dużą sprzedawalność, ale i rozpoznawalność, był Kompleks Portnoya. Powieść, którą jeszcze w latach osiemdziesiątych w Polsce jako nastolatek czytałem z wypiekami na twarzy, a bowiem była to na pewno ostra, ostry utwór, ale mm, już wtedy wydawało mi się, że jest w nim coś więcej, że to nie jest taka zwykła pornografia. Dziś, przeczytawszy kilka lat temu ją po raz drugi, zorientowałem się, że to nie jest opowieść o, o erotycznych doświadczeniach głównego bohatera, ale o tym, jak główny bohater stara się odnaleźć w społeczeństwie amerykańskim. Bowiem e, Philip Roth, e, będę tu przypominał jego imię, żeby roz, odróżnić tego pisarza od słynnego pisarza austriackiego Józefa Rotha. Nie cierpię, gdy ktoś mówi Józef, Józef, dlatego że e, imiennik amerykańskiego twórcy, tak jak powiedziałem, był Austriakiem, Żydem galicyjskim.
Twórczość Rotha to jedna z najbardziej bezkom-, jeden z najbardziej bezkompromisowych opisów Ameryki dwudziestego wieku. W każdej jego powieści znajdziemy wątki, które, które żyją również dziś. Nie będę... Krótki przelot, tak? Myślę, że być może widział ktoś z Państwa niezwykłą powieść, e, film z Anthony Hopkinsem Ludzka skaza. To również jest powieść na podstawie prozy e, Josepha Rotha, Philipa Rotha pod tym samym tytułem. I istotnym problemem w tej powieści jest język. Ta nieszczęsna poprawność polityczna, z którą wielu walczy i inni uwa- inni uważają ją za e, coś bardzo istotnego. Roth e, zawsze idzie w poprzek e, modom i w Ludzkiej skazie pokazuje, że można się tak uwikłać, że jedno nieopatrznie wypowiedziane sformułowanie może złamać człowiekowi karierę lub, i na tym polega a, istota tej powieści, lub zniszczyć go jako człowieka, jeżeli przyzna się, kim jest. A w innych powieściach, takich jak słynna trylogia amerykańska, w skład której wchodzą między innymi Wyszłam za kom- Amerykańska sielanka czy Wyszłam za komunistę, mamy mocny obraz lat pięćdziesiątych w Ameryce, słynny czasem makkartyzmu, z którym, z którymi Roth polemizuje, którymi pokazuje, do czego to mogło doprowadzić. Bardzo często przestrzenią, w której zaczyna się, a często również rozgrywa, rozgrywają się powieści Rotha jest Newark, niedaleko Nowego Jorku, właściwie w tej chwili to już chyba nawet przedmieścia, w których Roth sam się wychował. Tak więc jakby od samego początku otrzymujemy opowieści o tym, kim jest, kim jest nasz bohater. Bohater jest bardzo często jakąś tam, nie do końca oczywiście, alter ego Rotha. Najczęściej jest Żydem z rodziny, która w poprzednim pokoleniu dopiero przybyła do Ameryki i a, próbuje sobie w tej nowej, wcale nie sprzyjającej mu rzeczywistości odnaleźć samego siebie, zbudować własne, własną osobowość. Roth mówi również o starości. Moim zdaniem jedną z najgłębszych jego powieści jest Everyman. Opowieść o tak naprawdę umieraniu. Opowieść bardzo głęboka. Everyman, czyli każdy, tak? Moralitet, w którym Roth w pewnym sensie podsumowuje swoje doświadczenia z Ameryką, chociaż w powieści jest nie, nie pisarzem, lecz właściwie no malarzem, ale ma, ma, malarstwem też zajął się dopiero na emeryturze. Tym, co mnie interesować będzie dzisiaj, jest skrzyżowanie tych kilku osi o który, twórczości, o których przed chwilą Państwu mówiłem. Roth e, co najmniej dwukrotnie, trzykrotnie opowiada nam historie alternatywne. Zajmę się najważniejszą z nich, ale chciałbym jeszcze, zanim do tego przejdę, najpierw wspomnieć kilka słów o pozostałych dwóch, o które mi przychodzą do, na myśl, oraz o samej historii alternatywnej. E, w powieści Cień Pisarza, słynnej, Roth e, dopisuje inny życiorys Annie Frank. Nie Państwo znają nazwisko Anny Frank, autorki słynnego dziennika nastolatki, która najpierw ukrywała się w domu w Holandii, już była Żydówką, a następnie pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku wystawiona przez jakiegoś nazistę razem z rodziną trafiła do obozu koncentracyjnego, którego nie przeżyła. Przeżył tylko ojciec i po latach udostępnia, udostępnił jej dzienniki. Roth zastanawia się, a gdyby ona przeżyła. No więc już Państwo widzicie mniej więcej, na czym polega historia alternatywna. Drugą taką powieścią, która również do historii alternatywnej nawiązuje, jest Operacja Shylock. Pewnie Państwo kojarzycie, Shylock to główny bohater Kupca Weneckiego. W tej powieści z kolei w czasie, akcja toczy się w czasie słynnego procesu Demianiuka. Autor Philip Roth udaje się do Izraela, ale co się okazuje? Ma sobowtóra. Ma sobowtóra, który dotarł do e, samego Lecha Wałęsy, mamy rok osiemdziesiąty i osiemdziesiąty dziewiąty i e, alter ego, tak, drugie sobowtór e, głównego bohatera, czyli Philipa Rotha, podający rzeczywiście za Philipa Rotha, proponuje odwrotny proces, proponuje powrót Żydów do diaspory. No więc jakby dwa, dwa pomysły. Proszę Państwa, bowiem czym jest historia alternatywna? To nie jest tak, że jest to gatunek fantastyki. Jak Państwu pokazałem wcześniej, Philip Roth w ogóle fantastyk, generalnie od fantastyki jest jak najdalszy. To są powieści obyczajowe, społeczne, ale na pewno nie fantastyczne.
Otóż e, pierwsi historykami alternatywnymi zajęli się sami historycy. I zaczęli, ponieważ prawdziwa historia alternatywna, taka jaką będziemy mieli do czynienia w, w przypadku powieści Rotha, to mm, wyjęcie jednego klocka z historii i refleksja nad tym, co by się wydarzyło, gdyby. E, przykład, jedyny przykład, jaki Państwu oczywiście pokażę, ma bliski związek z powieścią samego Rotha. Otóż nie wiem, czy Państwo wiecie, ale kiedy Ameryka odzyskiwała, odzyskała, he, uzyskała, bo nigdy nie, przedtem nie odzyskiwała, ale nie miała, ale kiedy uzyskała niepodległość, oczywiście biała Ameryka w roku tysiąc siedemset siedemdziesiątym szóstym, doszło do słynnego głosowania na temat no, pierwszej konstytucji amerykańskiej, ale nie tylko. Otóż doszło również do głosowania na temat tego, jaką, jakim językiem będą posługiwali się Amerykanie. A to dziś umyka uwadze i mało kto o tym wie, ale zabrakło zaledwie pięciu głosów, by urzędowym językiem Ameryki Północnej, Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej był język niemiecki. Myślę, że nie trudno Państwu sobie wyobrazić konsekwencje takiego wydarzenia. I teraz już przechodzę do powieści. A zatytułowana jest ona Spisek przeciw Ameryce. To historia alternatywna, której akcja toczy się w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym czterdziestym trzecim. Oto do wyborów prezydenckich w Stanach Zjednoczonych, które wygrał w naszej historii po raz kolejny zresztą e, Roosevelt, Franklin Delano Roosevelt, staje młody konserwatysta. No nie taki młody, ale czterdziestoparoletni, więc powiedzmy, że młody, nazwiskiem Lindbergh. Autentyczna postać. E, amerykański bohater, pierwszy człowiek, który przeleciał nad oceanem, czyli z Europy do Ameryki. Problem polega na tym, że a, jest przyjacielem Göringa. Lindbergh spotka, spotyka się z Göringiem przed wyborami i po zwycięskich wyborach również. A tak naprawdę jest faszystą, właściwie nazistą. I, co kluczowe, jak pokazałem to Państwu na kilku innych powieściach, e, antysemitą, okrutnym. E, Lindbergh to postać autentyczna. Naprawdę był przyjacielem Göringa.
Tyle, że i naprawdę myślał o wystartowaniu w wyborach prezydenckich w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym. Tyle tylko, że nieco wcześniej zaginął. Wiecie Państwo, nie było wtedy tak jak dziś a, pełnej wiedzy o, o, o lotach samolotami, o pełnej kontroli lotów. I w związku z tym, podobnie jak później w czasie wojny Antoine de Saint-Exupéry a, zaginął gdzieś, do dziś nie odnaleziono ani jego samolotu, ani jego ciała. Ani jego, ani jego rodziny, bo zginął razem z żoną i dzieckiem. Ale w wersji opowiedzianej nam przez e, Philipa Rotha e, nie tylko nie ginie, ale wygrywa wybory. Co ciekawe, opowieść ta, a, opowieść tę oglądamy z perspektywy kilku lat. dziewięć, ośmiu, dziesięć, potem dorastającego młodego chłopca, Żyda z Newark. Już Państwo widzicie, jak łączą się różne, jak splatają się różne, gatun- różne, różne osie, o których mówiłem wcześniej. Otóż mm, zaczyna się operacja odizolowywania Żydów, a potem tworzenia w Ameryce gett dla nich. Operacja, którą robi się pod płaszczykiem wsparcia dla nich. Mówi się o tym, że przecież Żydzi powinni być razem, że oczywiście są potrzebni Ameryce, ale w konkretnych miejscach. Bez trudu znajduje się y, przywódców żydowskich, którzy obstawia, którzy są posłuszni tej wizji, być może nawet w nią wierzą. Ale zaczyna dochodzić do pogromów, najpierw delikatnych, parę pobić, pobity zostaje członek rodziny czy sąsiad małego Filipa. Później przychodzi ciężka zima, są kłopoty, niedobory żywności. Dziwnym trafem te niedobory dotykają przede wszystkim dzielnic żydowskich. Coś nam to przypomina, prawda? A to nie jest historia, bowiem nie jest to historia tylko o prześladowaniu Żydów. To historia o tym, jak prześladuje się w ogóle ludzi w dwudziestym wieku. W tym sensie jest to opowieść aż nadto aktualna. Nie ukrywajmy, również w Polsce.
Jeżeli zachęciłem Państwa do tej lektury, to proponuję Państwu również serial. Nie wątpię, że część z Państwa ma H B O Go, czy akurat ten serial jest na H B O Go. Tam również znajdziecie Państwo spisek przeciwko Ameryce. Można więc ten serial obejrzeć. Jest dość wierny książce. Oczywiście nie we wszystkich szczegółach, bo to niemożliwe, ale jest to krótki, kilkuodcinkowy serial. Chciałem więc Państwu pokazać w dzisiejszym naszym spotkaniu wybitnego pisarza, który dotyka spraw bardzo aktualnych i generalnie zachęcać do czytania prozy Philipa Rotha. Dlatego pojawiło się w mojej krótkiej opowieści aż tak wiele tytułów. Chodziło mi po prostu o to, żeby Państwu pokazać, że można po niego sięgnąć. Że z jednej strony traficie Państwo na momenty, jeżeli na przykład sięgniecie na praską orgię, czy mm, Dyplom z pożądania, a już w ogóle Teatr Sabato. No, nie wspominam nawet książki, od której zacząłem, czyli słynnego kompleksu Portnoya, ale znajdziecie też Państwo bardzo wiele tekstów, które, które są zwyczajnie głębokie, w których bohaterowie przeżywają rzeczywistość i cierpią w tej rzeczywistości, ponieważ e, są tym, kim są. Oczywiście najczęściej e, problemem bohaterów Rotha jest ich żydowskość. Ale na przykład we wspomnianej przeze mnie Ludzkiej skazie żydowskość miała być zbawcza. Jak się okazało, było to jeszcze jedno złudzenie. Dziękuję Państwu i do zobaczenia.